Hej, hej, witajcie w serii, w której prezentuję wasze bitwy. Mamy dzisiaj bitewkę na e, dwa sześć zero, e, Kalmi Ragnarok e, z klanu Icoch. Zobaczymy, co chłop tutaj nam nawija. Rzut na dziewiątki, no w miarę korzystny. E, pfu, co można powiedzieć więcej? Jak widzicie, staba, dosyłacz, turbina, zestaw bez racji. Tak normalnie. Spójrzmy, jak rozjeżdża się drużyna. Mm, jeden Tedek medzikiem na lewo. Butek tam poleciał. Do środka jadą cztery czołgi oprócz nas. A jeszcze Fox skręcił. Prawa strona dość mocno obłożona. Lecimy tutaj na strzelanko na wieżę, ale jak widzicie, Ragnar od razu zapakował się na przejeździe, spadnie. Bart nie spadł. I od razu na close'a podjechał. Dingnął się. Na nas też się dingnęli. Oj, tu będzie miał duże towarzystwo. No zobaczymy, tak agresywnie pojechał. On tutaj nam nawija. Ciekawy jestem. Łazik? Jest. Pierwszy strzał cel-, celowany. Na nas się ładnie wydingowano. W Z tam będzie coś kombinować? Nie, nie kombinuje. Mm, szukamy przestrzału. I co? Jest włazik. Nam uszkodzili lufę. dwa dwieście wydingowane. To był kolejny strzał, tysiąc trzysta mamy już zrobione. E, no trochę przyblokowaliśmy przeciwników, powiem szczerze. Grill podjechał na odważnie, dostał za czterysta. Przeładujemy. Chyba nas, e, tak, tu się wpycha kolejny kolega w V-eczce. Bok, e, A M X-a bez problemu. Przeładowujemy, dwa dwieście zrobione. Agresywna gra, jak widzicie. Co? Wieża? On wie, że my chcemy strzelić, e, w ten włas i zaczął kombinować lufą. Pałeczka szuka przestrzału. No nie wycofuj się, mistrzu, tylko tu przyjechaliśmy. Ty się wycofuj.
Zdingowaliśmy my, on również. Pałką się pcha. Nie ma za co. I kobra. Kobra dostała. To i na gąsce. Kobra spadła. E, dwa tysiące sześćset zrobione, cztery tysiące dziewięćset wydingowane. Nie przebiliśmy tego niestety. Pałka cały czas się przepycha. Tak, no. E, wydingowane na nas pięć sześćset. Musimy się przepychać z naszą fałką opozycję. Jeszcze jak znam życie, to zaraz nas zacznie wypychać. Więc e, gratuluję ci, człowieku. Spójrzmy w ogóle, kto to jest w tej fałce. Duskblade. Gratuluję ci, mistrzu. Przede wszystkim my zajęliśmy tą pozycję jako pierwsi, a ty dojechałeś do nas. Nie masz prawa nam przeszkadzać i nas wypychać. Zresztą te czołgi chyba nawet szukają przestrzału na fałkę niż w nas. One mogą w tej pozycji mieć problem, żeby nas przebić. Ta sześćdziesiątka się nawet nie wychyla, a M X z tyłu stoi. Nawet się już wycofuje, zobaczcie. Jeszcze ten dwa siedem siedem tu próbuje z nami. Dyngnęliśmy. Pałka strzeliła w niego. Tak myślałem, że Ragnar wyjedzie trochę agresywnie i dobrze strzelił. Z lepszego kątu. Jak czuję, fałka się przepycha z nami. No jedź, chłopie, jak chcesz, no. My skracamy do M X-a. Tam z tyłu mamy jeszcze czołg, ale gnamy do przodu. Na prostsze cele. Dupka jest dupka. V Z dostała w tyłek. sto dwadzieścia jeden B. Mamy elegancko. Jakiś chaos się lekki, powiem szczerze, wgradł naszą drużynę, ale to już po prostu dożynki, może dlatego. Piękny strzał, kończymy. sto dwadzieścia jeden B. To jest drugi kill, sześć trzysta mamy zrobione. I piękny strzał w tę dziesiątkę na odległość. Strif próbował nas zdjąć. Szukamy przestrzału na Strifa, ale nie ma. Powtórka, schował się, ale nie weszło to. V M X-a? Nie, nie weszło. Nie.
Patona piękny strzał, siedem dwieście. A może tam blindzik wszedł, wszedł w tego Patona pocisk, po prostu go nie był widoczny. Zobaczymy po bitwie. siedem dwieście dziewięćdziesiąt sześć zrobione, dwa kile. A lecimy na kapa przeciwników. Co lewa strona? Chyba tak, bo ta prawa ogarnięta. I tu się już może z lewej dziać. Jak widzicie, turbina się przydaje. Lecimy na pełnym ogniu. Prawej cel, Patton. Strzał z bioderka niedocelowany i wszedł. siedem siedemset zrobione. Przeciwnicy nas trochę obili. Niedobrze. Cofujemy się. Jeszcze będzie na kim damage zrobić. Mm, nie za daleko się wycofujemy. Myślę, że oni tam stoją bardziej z lewej. Tak jak na mapie są zaznaczeni, nie wiem czy widzicie. Mogą co najwyżej na winklu tego statku stać, ale myślę, że tu jesteśmy w miarę bezpieczni. Nikt nas nie świeci. Jest Medzioch. Medzioch za górką. Medzioch za górką. Kończy go pałka. To próba wyświecenia ich. Będzie ciężko. <clears throat> Strif przejeżdża. Eee, Strif przejeżdża. Magic na, na close. Zaraz ich nam zaświecą. Zaraz nam ich zaświecą. To. Tam dalej są. Jest. Mm, w grunt poszedł strzał niestety. Te pociski tak latają, że na odległość one opadają. Trzydziecha niestety nie nasza. <clears throat> siedemset cztery nasza. osiem tysięcy damage'u, trzy kile i zwycięstwo. Zobaczmy sobie podsumowanie. Jak widzicie, wynik końcowy to osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt siedem, trzy kile, wydingowane dziewięć tysięcy pięćset dwadzieścia. Da się dingować, dwieście sześćdziesiąt i jak widzicie ze spotu dziewięćset osiemdziesiąt. Emeczka oczywiście. Bardzo fajna bitwa. Eee, zobaczmy to w podsumowaniu. Ta fałka, która tak nas trącała i walczyła o pozycję, zrobiła pięć tysięcy siedemset. Eee, tak. Mm.
No, to było niefajne, niefajne. Tam naprawdę myślę, że Ragnarkowi mogło więcej wejść na tej pozycji, chłopie, jakbyś go co chwilę nie popychał i, i, i się nie przepychał. Jak chciałeś wyjechać, trzeba było agresywnie wyjechać, byście wyjechali we dwoje. Na pewno Ragnar by cię asekurował i wyjechał z tobą. Dobrze, kontynuujemy. Przeciwnicy, jak widzicie, pierwsze cztery u nich czołgi powyżej trzech tysięcy. Zobaczmy sobie, oczywiście Ragnarek siedem medali. Zobaczmy, jak to wygląda w podsumowaniu szczegółowym. Prawie siedemdziesiąt tysięcy na minusie. No i co? Bardzo fajna bitwa, emeczka, powtórzę jeszcze. Pochwalcie chłopa, napiszcie coś mu w komentarzach, zostawcie kciuka w górę, e, zostawiajcie suby, bo to ważne. Bez tych subów ten kanał po prostu nie będzie istniał długo. Musi, musi być coraz ich więcej, żeby to miało sens, żeby tutaj, że tak powiem, z mojej strony działania poświęcać na, na podtrzymywanie tego kanału, chociażbym bardzo chciał, ale musicie też mnie również wspierać w tej kwestii. Także mm, zostawcie kciuka, napiszcie chociaż graty dla Ragnarka i zapraszam też na Twitcha na live'y. Odezwijcie się tam, pogadajcie, pograjmy sobie wspólnie w Plutony. Zapraszam na, e, można na T S-ie się ze mną też złapać na e, kanale Icochów, na gościnnym. E, możemy pogadać na live'ie tam, e, nie ma problemu. Trzymajcie się, dziękuję, że żeście obejrzeli bitwę Ragnarka. Pochwalcie chłopa, hej.